Witam w oddziale sto dwadzieścia dziewięć G. Jesteśmy przy drodze wywozowej ze zrębu w oddziale sto dwadzieścia dziewięć H. Zrąb był cięty chyba od stycznia tego roku. Droga, a raczej drzewa przy drodze jednej z dróg wywozowych były wyznaczone w trakcie szacunków brakarskich na tymże zrębie i załączone do tych szacunków, do powierzchni zrębowej. Kilka sztuk, dla kilku sztuk nie było sensu według mnie zakładania oddzielnej pozycji. Tutaj widzimy oczywiście to wydzielenie cały czas, o którym szanowna komisja wspomina, że świeże cięcie, prawda, kradzież i tak dalej, i tak dalej. Oj. Tak. Tak jak mówiłem wcześniej, przy każdej praktycznie pozycji planowej, jeżeli w zasięgu wzroku były użytki przygodne do pozyskania, były one pozyskiwane. Jeżeli były to użytki jednostkowe, to przeważnie nawet nikt o tym nie pamiętał, żeby to ewidencjonować oddzielnie. Zresztą nie było takiej potrzeby w normalnych warunkach pracy. Nie ma to żadnego znaczenia. Drewna nie ubywa, nie przybywa, jakość tego się nie zmienia, wartość też nie. No, statystykę wykorzystują właśnie panowie wtedy, kiedy im jest to wygodnie, tym bardziej, że byli świadomi tego, jak, jak się surowiec z użytków przygodnych odbiera. O, też ciekawy przypadek, proszę bardzo, też drzewo przydrożne, pochylone. Nie wiem, czy będzie widać, naderwany system korzeniowy. Aż wyrwało korzenie z ziemi. I siało nad drogą. No, tak jak mówiłem wcześniej, te drzewa były wyznaczone w czasie szacunku do wycięcia farbą. Więc przewiduję, że w czasie kontroli szacunków Te drzewa były też widoczne. <clears throat> Miałem nie chrząkać, przepraszam. Więcej nie będę. No ale chciałbym przejść tą drogą do, do zrębu i później kwestionowanym wydzieleniem, środkiem do bardzo ciekawego miejsca, które, no mówiąc delikatnie, zbulwersowało mnie. Niemniej... O, a co? Przecież też poza zrębem i przecież też cięte teraz. To znaczy w tym roku w celu poszerzenia drogi. Tak. Tak jak mówiłem wcześniej, ta, ta świeża farba z boku to jest moje znaczenie, żeby, żeby znowu dla mnie się coś nie pomyliło. No panowie, co jest? Nie ma śladu ewidencji, a przecież to jest ewidentnie to wydzielenie. Nieładnie, a mogliście przypisać no przynajmniej jeszcze z trzy pniaczki. I jeszcze go żałować, prawda? Jesteśmy na zrębie. Piękna pogoda. Dobrze, przejdziemy się środkiem wydzielenia w pewne miejsce, o którym wspominałem. To będzie wyglądało, kurczę, na ekranie. W tej chwili chcę zobrazować troszkę.